Witam serdecznie. 28 lipiec 2024 rok. No i mamy niedzielę. Kosmogram bardzo, no czy dziwny, czy też nie. Słońce w lwie. Schowało się oczywiście Dładasamsa wagi. Cóż nam to przynosi? No Wenus jest w lwie, Merkury już wszedł do Panny. Z kolei co tu ukrywać, pojedziemy troszeczkę. Wenus już żeśmy rozmawiali, akurat w duadzie naszego barana, co też stanowi i też Mars w Bliźniętach, ale w duadzie dosyć interesujące. Musimy uciekać, bo deszczyk pada. No tak, musiałem uciec do altanki, bo tutaj w altance jakby nie było, nie pada, a deszczyk dosyć bardzo <laughs> nie przeszkadza. Czy ten deszcz jest groźny? Nie można powiedzieć, ale przynajmniej jest jakiś taki niezbyt miły, bo ciepło oczywiście, że tak, ale dzisiaj jest takie załamanie pogody. Jak wygląda kosmogram? Zaraz wam pokażę. Troszeczkę wymięty, ale jest. O, zwróćcie uwagę, jaki on jest. Ja postaram się umieścić go w ten lepszy sposób, ale zawsze przed nami cokolwiek. Co się dzieje w świecie planet? W planetach nic się nie dzieje takiego jak zawsze. Planety czekamy na wspaniały nów i w tym nowiu dopiero będziemy mogli sobie podyskutować. No właśnie, znowu i tak mówiłem, tutaj kwestia, najważniejsza kwestia to to, że Saturn jest w rybach i Saturn w rybach będzie działał. I w tych rybach też jest Neptun. I tutaj te dwie planety stworzą pewne historie. Te historie, czy one są ważne? Nie są takie najbardziej istotne, ale jednak coś zawsze robią i robią to dosyć interesująco. Co najciekawsze, że trzeba przyznać, że Saturn jest w kwinkunsie do ascendentu i to stwarza największe problemy, ponieważ on jest, krótko mówiąc, nieprzewidywalny. Zupełnie. Nie wiemy, o co chodzi. Nie wiemy, jak on będzie postępował, w jaki sposób będzie gloryfikował te wszystkie swoje działania, jak będzie wyglądać perspektywa w ogóle przyszłości planetarnej, ze względu na to, że To, co mówiłem Państwu w poprzednim filmie, ten, który był tak mało oglądany, tutaj o pentagramie i o... Właśnie, to jest taka sytuacja, że większość tych tutaj zaburzeń jest sterowana. Jest sterowane i to wyraźnie sterowane, tak jak pogoda jest sterowana, tak jak sterowane. Ktoś powie, że to jest teoria spiskowa. No nie za bardzo, niech się nauczy troszeczkę, przyjrzy się rocznikom statystycznym albo jeszcze jakimś innym, a jeżeli jeszcze w dodatku opowiadamy o pewnych sytuacjach, a ostatnio oglądałem film z panem, tylko mogę zmienić nazwisko, Kontarowski albo Konczarowski. Fantastyczny film, który opowiada właśnie o pewnych sytuacjach naszych tutaj, jak to wygląda wszystko, jak wygląda ta teoria i tutaj jak się korzysta właśnie z tej wiedzy, co ja jestem bardzo zdziwiony, mimo to, że jesteśmy łodzianami oboje w tej chwili i spotykamy się na rynku, mimo to, że jestem w jego programie. Mam program, my się osobiście nie znamy, ale musimy się poznać w jakimś momencie. Teraz tak, musimy zwrócić uwagę jeszcze na jedną planetę, na Urana, który jest w byku, który bardzo mocno preferuje pewne działania, które są dosyć istotne, te działania, dlatego że te działania uraniczne będą mocno odzwierciedlać zachowanie, ogólnie rzecz biorąc, to na przyszłość. Czy to dzisiejsza niedziela jest tą kwalifikującą? Nie. Kwalifikującą będzie właśnie teraz ten nów, który będzie. Ten nów będzie takim nowiem, trzeba przyznać, że bardzo silnym, jeden z najważniejszych w roku i możliwe, że też otworzy przed całym tym działaniem bardzo interesujące. Nie, nie słychać. Nie, można mówić. Ja teraz zobaczyliście, jak filmowo to wygląda wszystko. <laughs> Jowisz z kolei jest w Bliźniętach razem z Marsem. No to już omawialiśmy to nie raz. I fakt faktem, że Jowisz w Bliźniętach, no powiedzmy, że się dobrze czuje. Nie mówmy, że to jest złe, bo to nie jest prawdą, ale prawdą jest jedna rzecz, że jeżeli patrzymy w kosmogram, jeżeli patrzymy w ogóle w całą przestrzeń tutaj kosmogramu, to rzeczywistość jest taka. Jowisz w tym wypadku nie ma zbyt dużo do powiedzenia, ale Mars go prowokuje. Prowokuje do pewnych zachowań, które powiedzmy, że są niezbyt przyjemne. I to, co się dzieje teraz, ponieważ właśnie Słońce jest w Lwie i tutaj jest w trygonie, znaczy do lew w stosunku do Strzelca. Z kolei Jowisz jest w Bliźniętach i gdybyśmy patrzyli z punktu widzenia lwa, to Jowisz ma wywrotowe pomysły w tej chwili. A dlaczego? Bo mówiłem to, jak już się patrzy, jak już się liczy, jak już się skandalicznie uczy <laughs> astrologii, bo w tej chwili pokazuję młodym adeptom astrologii, żeby wreszcie pojęli, w jaki sposób interpretować pewne planety. Ja to oczywiście nie mówię wszystkiego, właśnie dlatego też niektóre osoby, właśnie jedna osoba napisała, wpis zrobiła, youtuberka, że nie za bardzo pojmuje, jak to się dzieje, jak to jest. To prawda, ale <laughs> muszę przyznać, że na zajęciach swoich, kiedy jestem w Domu Kultury Łódzkim, czy gdzieś tam w Warszawie, na jakichś koncertach tych <laughs> wielkich i tłumaczę, to 70% osób nie wie. Mało tego, jeżeli byliśmy na tym zjeździe astrologów te kilka lat temu, bo ja ostatnio już nie jeżdżę na te rzeczy, dlatego że po pierwsze nie mam czasu, a nie mam chęci wysłuchiwania tych rzeczy, ale profesor Leszek Weres robił właśnie to samo, co ja w tej chwili i proszę Państwa, 99% nie wiedziało w ogóle astrologów, o co chodzi. Żeśmy nawet z Bogdanem Krusińskim, Bogdan Krusiński robił wtedy zdjęcia. Cała nasza grupa tak zwanych <laughs> osób, no powiedzmy, że weresowców, tak, ci najbliżsi profesorowi Weresowi, Witek chociażby, też właśnie mówi, no słuchaj, no co się dziwić, co się dziwić. I dlaczego? Dlatego, że astrologia jest taka, jak wczoraj właśnie pokazałem w tym filmie. Astrologia jest, trzeba wielokrotnie przyglądać się. To nie jest tak, że robimy ad hoc kosmogram. Piękny wiatr. <laughs> Naprawdę ten wiatr jest niesamowity. I tutaj, jeżeli patrzymy na to zjawisko w taki sposób i kontynuując każdy ruch planety poprzez swoje miejsce, ale nie tylko miejsce, bo miejsce nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, jakie on tworzy Powiązania. Można by było powiedzieć, że to są aspekty. Nie, nie zupełnie aspekty biorą udział. Niektóre aspekty są nawet niewytłumaczalne, chociażby tak jak kwinkunsy. Kwinkunsy są wyjątkowo trudne, dlatego że kwinkuns można interpretować z dwóch stron. Wczoraj omawiałem dwie osoby, tak? I dwie osoby, które mają naprzeciwko planety, na przykład Mars, Mars i po krótszym łuku, ale jeżeli jest punktualnie, może w jednym kosmogramie wypaść ten Mars na górze, może wypaść na dole. Czyli w tym momencie, kiedy mamy Marsy na ascendencie i na descendencie, może wypaść niekoniecznie na medium coeli czy imum coeli, tak, ale wypadnie, jeżeli jest na ascendencie w kwadraturze do ascendentu czy do descendentu. Więc może wypaść na dole, może wypaść na górze. I teraz jak jest? Przypuśćmy jedna osoba, bo zacięłem się, dlatego że przypuśćmy są młodzi astrolodzy. I u jednego wypadnie na dole w programie, a u drugiego wypadnie na górze. I zaczną zastanawiać się, albo zaczną rozmawiać na ten temat. I on powie tak, słuchaj, ja mam Marsa, ja mówię o archetypie, w raku, a ja mam Marsa w Koziorożcu. Tak, ta druga osoba. I co wtedy? No właśnie, co wtedy? Który Mars jest bardziej ważny? Jeden i drugi w stosunku do siebie jest w kwadraturze, bo Mars jest na ascendencie, tak, czyli w pierwszym sektorze, przypuśćmy, że Baran jest na ascendencie i będzie on tutaj w kwadraturze i tu będzie w kwadraturze. Tylko jaka jest różnica pomiędzy kwadraturą Raka a kwadraturą Marsa, przepraszam, Koziorożca. I teraz, jeżeli się nie dowiecie od człowieka, jak wyglądało to jego życie, i teraz macie ten kosmogram taki zapisany, na przykład piszecie ten kosmogram, przypuśćmy na maszynie, dzisiaj już się nie pisze, ale pisze się na komputerze, czy ręcznie zapisujecie. I teraz nie macie tych danych, to ja wam bardzo gratuluję. Bardzo wam gratuluję. Dlaczego? Powodem jest bardzo prosta rzecz. W jaki sposób, skąd wiecie, Co się działo u tej osoby? Z planet? Jakich planet? Jeżeli macie wektor i Mars jest u jednej osoby w Koziorożcu, u drugiej osoby w Raku. Jeżeli to jest kobieta, to na przykład mogła zajść w ciążę. Jeżeli jest mężczyzna, czy mógł zajść w ciążę? Nie, ale mógł zapłodnić. Jeżeli patrzymy w Raku. Jeżeli w Koziorożcu, to co ten Mars w Koziorożcu zrobił? Zrobił mu karierę, czy tej kobiecie zrobił karierę albo zmienił całe życie. I teraz zobaczcie, jaka jest ogromna różnica pomiędzy ciążą a karierą, czy na przykład jeszcze jakimś innym aspektem, który jest bardzo ważny. Niekoniecznie ciąża jest ciążą. Czasami bardzo często jest jakimś nowym pomysłem, jakimś nową specyfiką życia, czy nową rzeczywistością. I teraz jeżeli patrzymy na to w ten sposób, to powinniśmy zastanowić się za każdym razem, na czym to polega. Na czym polega właśnie tutaj to zrozumienie tematu, bo jestem tu, a nie gdzie indziej. Nie jestem w tym miejscu, bo w tym miejscu zupełnie co innego się dzieje. I teraz pomiędzy jednym a drugim miejscem jest różnica. I teraz jeżeli mamy te 30 stopni, określa nam to przede wszystkim, najprościej by można było powiedzieć, że określa nam położenie planety w stosunku do położenia planety, ale nie zawsze to położenie planety jest zgodne z pewnym ruchem, dlatego że na przykład w założeniu, to co właśnie tutaj żeśmy rozmawiali, ten Saturn w rybach, bardzo w tym kosmogramie, oczywiście mówimy o tym kosmogramie tutaj, bo ja mam dwa kosmogramy, jeden mam taki podglądowy, <laughs> wiecie który. Tutaj ten, który ma aspekty na dole. Pokażę, bo niektórzy potem nie będą coś tam kombinować. Nie lubię, jak ktoś kombinuje. Tutaj jest pełen kosmogram, ten sam co tu, tylko że tutaj mam aspekty. I mogę sobie tak obrócić, tak że mam tak, tak i widzę tutaj, ale nie lubię tak robić, dlatego że ja widzę pod światło, gdzie i mogę palcem pokazywać, a zawsze muszę tak to podglądać. Gdzie to, a, tu mamy księżyc, nareszcie. Ale tutaj tego Saturna mamy i Saturn mamy w rybach. I Saturn jest w wadze. Waga już opóźnia, Dładasamsa wagi już opóźnia, ale nie tylko. Saturn też robi to, że robi ten egzamin, takie przejście, takie dziwne działania. Wiem, że dzisiaj mówię bardzo trudnym językiem i wczoraj mówiłem bardzo trudnym językiem, ale słuchajcie, no musicie to poznać, dlatego że te osoby, które Poznają królewską wiedzę na tym przyszłym moim kursie. Będą już biegać, właściwie po 2 latach to powinno już biegać, naprawdę biegać, bo wiem, że moi uczniowie powiedzą, ale oni nie biegają. Tak, to jest prawda, że oni nie biegają. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, zupełnie inny efekt działania i inny efekt pracy, przede wszystkim pracy z kosmogramem. Pamiętajmy o jednej rzeczy, że albo pracujemy z kosmogramem, albo pracujemy na aspektach. Na aspektach się, ponieważ moi uczniowie bardziej potrzebowali chwili tej, w której się organizowało jakieś życie. Zresztą ja bardzo lubię te chwile organizujące życie, na przykład założenie jakieś tam kłopoty rodzinne, czy jeszcze jakieś te, czy poznanie siebie nie tyle, ale na przykład przypuśćmy operację. To wszystko oni potrafią zrobić, moi uczniowie. Ja mówię o tych warszawskich, bo ci uczniowie w Łodzi znowu zupełnie inną drogę wybrali. Oni chcieli przede wszystkim karierę robić i tą karierę faktycznie poznali doskonale i nie wiem, czy wyznaczają osobom karierę, ale poznacie ich. Mam nadzieję, że nie będą się krępować być przed kamerą. I miejmy nadzieję, że każdy z asystentów będzie już potem i będziemy robić te programy dla, no co tu ukrywać, ale już po kursie przechodzicie na seminaria, tak by to można było nazwać, bo tak się mówi <laughs> na akademiach, tak, czy na uczelniach, ale można by jeszcze zrobić warsztaty. Ja osobiście nie lubię warsztatów, bo warsztaty są suche i warsztatem jest właściwie te prawie cztery, nie wiem, czy w tej chwili nawet nie liczyłem, ile jest filmów. To jest warsztat astrologiczny, który tutaj już od prawie 10 lat jestem i tutaj możecie sobie zupełnie spokojnie oglądać filmy i szukać tematów. Jest to na spacerze, jest to na ławeczce, jest to mnóstwo tego jest. Są nawet takie całe historie, które możecie sobie budować i oglądać po kolei. To są filmy na ogół tak jak ten, tutaj 30 do godzinnych, najdłużej godzinę. I warto je oglądać, nawet te, które były bardzo dawno temu. Zresztą tutaj osoby niektóre czasami wpisują mnie, zresztą ja to widzę, bo dlatego, że widzę po filmach. Niektóre filmy, co najciekawsze, że ja zawsze nigdy nie prowadzę na odwrót troszeczkę przeciwko sobie z Dlatego, że nazywam te filmy czasami zupełnie inaczej, niż one powinny się nazywać. To jest najciekawsze. A dlaczego tak robię? Robię to z powodów bardzo prostych. Robię to przede wszystkim dlatego, żeby ciężko było je znaleźć, to jest raz, a dwa, żeby one były, a stwarzały takie, można by było powiedzieć, odkrywcze momenty w naszym życiu. Bo jednak coś jest w tej astrologii, że szukamy odpowiedzi na dane zagadnienie i nagle nam wpada taki filmik i po to je buduję właściwie, bo to, co na jednym z filmów powiedziałem, że jeżeli chcecie słyszeć odpowiedź na swoje pytania własnej duszy, własnego siebie, to najłatwiej by było tutaj skierować się ku tłumowi. Jeżeli wsłuchacie się w tłum, to tłum wam odpowiada na wasze zagadnienia. Siedząc na ławeczce, właściwie nie na ławeczce, tylko na takim foteliku w Warszawie, tutaj przy rotundzie, akurat były takie ławeczki poukładane w różnych miejscach, przechodziły koło mnie osoby, które świetnie znałem, nawet mnie nie zauważały, ale słysząc, zadając sobie pytanie w przestrzeni, czy ja tu dobrze, że siedzę, nagle usłyszałem od młodej dziewczyny, która szła z telefonem i rozmawiała z kimś, jak dobrze, że cię słyszę. I w tym momencie połączenie tych dwóch, mojego pytania i jej odpowiedzi, stanowiło właśnie ten świat, że potem mogłem koledze powiedzieć, że słuchaj, ja siedziałem na ławeczce, a on mówi, dlaczego mnie nie zaczepiłeś? A ja mówię, po co miałem cię zaczepiać? Przecież ja siedziałem na ławeczce, mało, że się nie potknąłeś od nią. On mówi, widziałem człowieka, ale nie zauważyłem, że to ty jesteś. Więc jak mógł nie zauważyć człowieka, jak mógł być zafascynowany jakimiś swoimi sprawami, co dzisiaj się bardzo często dzieje. Co dzisiaj jest właściwie, trzeba przyznać, w pewnym sensie tragedią, że nie patrzymy na człowieka, tylko jesteśmy zainteresowani właściwie czy sobą, czy swoimi dylematami. Te dylematy, które zabierają nam właściwie 90% przestrzeni naszej życia. I to właśnie to jest to, że to właśnie w Królewskiej Wiedzy nie ma tego, że w Królewskiej Wiedzy jest zupełnie inaczej, że Królewska Wiedza otwiera przed nami pewną plastykę myślenia, że gdybyśmy nawet spojrzeli sobie na nasze życie, to dużo łatwiej jest znaleźć coś przepięknego w naszym byciu tu, niż to, że jesteśmy w tej przestrzeni takiej poza. Ta poza przestrzeń jest dla nas bardzo trudną przestrzenią, dlatego że tak, po pierwsze boimy się tej strefy komfortu, o której tak często mówię. A w tej chwili dlaczego mówię o tym wszystkim? Dlatego, że jest czas lwa i musimy przekraczać granice. I te granice musimy przekraczać w jak najbardziej solidny sposób. Powodem jest jedna z najważniejszych historii, która jest, nazwijmy to, tak zrealizowana, że potrzebujemy przestrzeni życia, która właśnie nam buduje to, że możemy gdzieś po prostu zniknąć i stać się niewidzialnym, chociaż uciekliśmy tylko wyłącznie za drzewo i jesteśmy w tej przestrzeni tak zwanej, która daje nam tą możliwość właśnie realizacji swoich planów, ale jednocześnie też szukamy jakby znaczenia tego wszystkiego, co można by było nazwać istnieniem. Istnieniem, ale po co? Po to, żeby spocząć tutaj na tej ławeczce, czy odpocząć tylko dlatego, że chcemy sobie przespacerować się przez nasze bycie. Coraz bardziej wieje, także będziemy uciekać, ale chyba na tyle starczy Państwu, a do jutra. A dzisiaj po prostu zapraszam na dalsze moje wypowiedzi, ale już ze studia. Na razie, do zobaczenia w studio.